Elo widzowie, tym razem nagrywamy kolejny raz live'a. Live ten będzie z Clash Royale.
Live'a, czyli że, że teraz to oglądają?
Tak. Dokładnie tak. O nie, jest chyba problem. O, działa! Jest! Działa! Wbijać mi tutaj. Czekamy na widzu. Takiego fajnego widza, z którym muszę wygrać. I zobaczę sobie, co on ma w deku. Żeby wiecie, żeby jakby co to było tak.
Jak się nazywa ten widz?
Um, good in head. View profil.
Z Polski?
Tak. Wallbreakersi. O kurde. Oh no. W sensie... Raczej go dam radę porobić. Tu mówię raczej, bo... Raczej, okej? Ulepszamy sobie muszkieterkę. To jest online. A ja. Czekamy na widza. Ma być za trzy minuty, więc super, że gramy teraz grę. Spóźnię się jak zwykle. Widzu, jeśli to oglądasz, ten, który mi powiedział, że żebym z nim zawalczył w wiadomo jakiej gierce. No. To proszę cię o to, żebyś wbijał do gry. Wiadomo chyba dlaczego. Rozgrzewkową gramy. Moja siostra nie wyciszyła jakiejś muffinki. Beka z niego lekko. Czemu on postawił Goblin Cage'a w takim gówno momencie? W sensie mega gównianie postawił tego Goblin Cage'a. Bo w miarę ogarniam, jak się gra, gra tym Goblin Cage'em. I to, co on zrobił, to jest marnowanie Goblin.
Dołączył już?
E, nie wiem, bo obecnie gram rozgrzewkowy mecz, wiesz? Pyk. No i to jest wygrane już.
Pyku, tyku na patyku. Lecym ja tu na niku. Dajesz mini, mini pekka. Lecisz i go robisz. Czy to jest ten Iwonajcik? Co ma w głowie poskładajcik? Co to jest za rąbny sik? No ja nie wiem, trik, pik, pik. Pik, pik. Dajesz balon. Jedna bomba. Pyk. No i sprawdzamy, czy widzów wbił. Jest równo dwudziesta pierwsza. Więc jeśli nie wbił, to będę lekko zły. Dobra, teraz ma być pięciogwiazdkowy ten lucky drop. Ma być pięciogwiazdkowy i koniec, kropka. Bo ja to musisz tu kleić akurat.
Co?
Ty musisz tu kleić. Na odcinkach mnie ledwo słychać, a ty jeszcze akurat teraz musisz kleić.
Czemu ledwo cię słychać?
Ach, nieważne, nie gadam sam. No i nie wbił. Napisałem wszystko, no. No ty dajesz, wbij. Ktoś z was wbił na live'a? Pewnie nie i będziecie oglądać to jako odcinek. Nie wiem, jako co to oglądacie. Jeśli oglądacie to... Um, poczekajcie. Jeśli oglądacie to po dziewiątym dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwadzieścia pięć o dwudziestej pierwszej, to znaczy, że oglądacie to jako... Mm, nie jako live, tylko jako ten. No i widzę, że obecnie ten nikt nie wbija. Ale lipa. <coughs> A myślałem, że widz nie stłurzy. To się pewnie nie stchórzył, tylko nie mógł grać. No ale lecimy w takim razie. Um. Dobra, to w takim razie chodźmy nową arenę dobić. Wizarda ja z golema postawiłem mu. Turu, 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 tu, tu. Zapik wleciał dobry, hu, hu. Tu, hu, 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 co?
Wleciał? Idź do gry.
Nie.
Czemu?
Czemu? Skąd wziąłeś informację, że wleciał?
No tak śpiewasz.
To, że wleciał dobry zap.
Aha.
Normalnie stawia to gówno.
To tu. I mini Pekka. Jeśli nie będzie tego kontroli, no to rozdupcamy mu wieżę i jeszcze szkielety. No. W ogóle what the hell? Co tu miałeś na myśli? Chłopie, robiąc tą gównianą decyzję. Bo może to ja, nie wiem, nie umiem grać jakimś dekiem. Bo nie umiem grać pewnie większością deków. Ale no, to co on robi, to często to jest jakieś, nie wiem, głupie. <coughs> Ten typo. Tutaj dobre to Skeleton Guards jedynie. Aktywował mi wieżę za free chyba? Nie, za jeden cios. Elegancko. Tu to. Dark Prince. Ty. Za. Okej, beka z Dark Prince'a. Nie ma opcji, żeby mnie zraszował w tym czasie. Essa z tobą! Zobaczymy, czy widzów wbił. Pięciogwiazdkowy ma być. Trzy! Trzy gwiazdki. Lightning. <coughs> Co? Co?
Przecież wspomnę, że yy, się nie, nie robiła do chusteczki, nie, nie, nie smarkałam do chusteczki, ja sam pociągasz.
Oliwia,
Mówisz, że ja nie mogę.
bo mi to przeszkadzało. Ty nawet nie jesteś w tym pokoju.
Mi też to przeszkadza.
To wyjdź z pokoju, Oliwia. Mam live'a włączonego. A ty jak zwykle teraz się musisz kłócić, tak? Widzowie, moja siostra jak zwykle musi.
Musi akurat jak prowadzę live'a, musi akurat jak nagrywam przy tym odcinek. Cały czas nic, nic, ale teraz kurczę musi. Bo nie wytrzyma. Czy on traci wieżę dosłownie przez to?
Co?
Gówno. Oliwia, Oliwia. Co on zrobił? Zap idea. Gówno, a nie idea, bo jeszcze się zdążył to gówno rozpędzić. Wytłumaczycie mi, dlaczego cały ten ma tak mało H P? Mało, a nie zero. Dark Prince. Tu? Nie wiem, na pewno nie piszę, jeśli wbił. Typ odwala mnie to dziwi czasami. To był najbardziej kijowy moment dla niego. Mógł się bronić czymś, a on mi rzuca Goblin Barrel. Beka z niego. Tutaj. Dobra. Ona jest golema, zrobi on kolejnego boostera. Kolejny tysiak. Widzowie, biorę was, idę się wysmarkać. Wyciszę na chwilę mi...
Tutaj są chusteczki.
Aha, to poczekajcie chwilę. Idę tam się wysmarkać. Dobra. O.
Dobra, dalej. Lecym, lecym, trecym. Um, czy widzuch bił? Jasne, że nie. Widzu, jeśli to oglądasz, to znaczy, że albo nie mogłeś grać, albo sobie zrobiłeś to dla jaj. Ja sam chcę zagrać tego jeden na jeden. I bardzo chętnie zagram. Tylko no musisz być online. <coughs> Szkieletony. Go little rockstar. Tururu. Dajesz mini pekka. Porób już ją. Nie wiem, zbij mu wieżę. Chociaż kurde raz. Czy ja mu aktywowałem króla zapem? Pam param. No kurde. Szkielet zadał mu dwa ciosy. Połamał mu cztery nosy. A ja jak zwykle tu fałszuję. Lecym dalej. Osmarkalem. Co ja tu zaspelewałem? Tego ci obleję kakałem. Nie mam pojęcia, co dalej śpiewać. Tylko tobie podusz poduszki potrzebać. Dobra, to była najbardziej cringe'owa rzecz, którą zrobiłem na odcinku chyba. Balu, balu. Dobra, balon jest cudem. Puszczasz go? On mu tak rozdupca wieżę. Balon i szkieletrony jeszcze. Już mam następną rzecz? A, cztery tysiące monet.
Co ja mam w ogóle w deku? Mam tego Ice Golema. Ice Golem nie jest jakiś dobry. Zobaczę, czy nie ma czegoś lepszego. Jak działa Lightning? No, aż tyle kosztuje, o kurde. Nie. Lightninga nie będę używać. Sorry. Lightning jest za drogi. Chyba będę musiał zachować. Za dobry, ale nie jakoś idealny. Go Little Rocksa. Jak zwykle jeden szkielet idzie na drugą stronę. No to puszczę tu Ice Spirit. No właśnie dlatego się nie muszę samego Ice Spirita jakby.
A co, ktoś dołączył na live'a?
Co?
Ktoś dołączył na live'a?
Nie, ale nagrywam odcinek przy live'ie, Oliwia. Mówiłem ci, że nie wiem tak w ogóle, a ty jak zwykle e, ktoś dołączył? Ktoś dołączył?
I sobie.
No bo ty się zachowujesz jak dureń. To jest przegrane. Skąd on ma tyle eliksiru?
Nie wiem, Invincible, on ma tyle i eliksiru, ile ja mam przez całą grę. W jedną sekundę, kurde. On ma pięćset eliksiru non-stop z dupy. E, Jak ktoś wbił na live'a, to proszę się odzywać na czacie, jest włączony dla wszystkich. No ale mogę zobaczyć w sumie, czy ktoś z was jest na tyle odważny, że wbił na tego live'a. Nie. Hm. Dobra, będę kończyć, bo ani nikt nie ogląda obecnie live'a. Chyba że widzów wbił. Hmm. No. No nie wbił. Dobra, widzowie, w takim razie kończymy.